Dzisiaj porozmawiamy o nieoczywistym, ale bardzo istotnym elemencie w kolarstwie. Konkretnie o regeneracji. Wielu z nas uwielbia mocne treningi, ciężkie interwały, wyścigi na Zwifcie, ciągłe poprawianie wyników. Ale czy pamiętamy o odpoczynku? Regeneracja w kolarstwie to temat często pomijany, a dzisiaj pokażę Wam, że odpoczynek to tak naprawdę tajna broń każdego kolarza. Dlaczego regeneracja jest taka ważna? Jak mądrze odpoczywać, żeby treningi dawały lepsze efekty? O tym będzie w dzisiejszym odcinku. Zacznijmy od podstaw. Po co w ogóle odpoczywać? Przecież im więcej trenujemy, tym powinniśmy być lepsi, prawda? Nie do końca. W sporcie obowiązuje zasada, że trening to się równa bodziec, a postęp dzieje się podczas odpoczynku. W czasie intensywnego wysiłku nasze mięśnie doznają mikrourazów i są osłabiane, a zapasy energii się wyczerpują. Dopiero w trakcie regeneracji organizm te mikrourazy naprawia i nadbudowuje mięśnie silniejsze niż przedtem. Uzupełnia paliwo w mięśniach, jednym słowem stajemy się mocniejsi właśnie w czasie odpoczynku, nie podczas samego treningu. Każdy słyszał powiedzenie, że odpoczynek jest równie ważny co trening, ale wielu z nas w głębi duszy wciąż wierzy, że więcej treningu to zawsze lepiej. To błąd. Ciągłe trenowanie bez przerw prowadzi do przemęczenia, a nawet przetrenowania. Brak odpoczynku równa się brak pełnych efektów. Możemy wylewać siódme poty realizując plan treningowy, ale jeśli zaniedbamy regenerację, forma albo stoi w miejscu, albo rośnie znacznie wolniej niż by mogła. Mało tego, rośnie ryzyko kontuzji i spadku motywacji. Pomyślcie o tym tak. Czy student, który zarywa noce przed egzaminem, będzie lepiej przygotowany od tego, który się uczy i porządnie śpi? Oczywiście, że nie. Przemęczony mózg pracuje gorzej. Tak samo jest z ciałem sportowca. Żeby osiągać wyniki i wzmacniać organizm, musi on dostać czas na regenerację. Niestety wielu amatorów kolarstwa boi się odpoczynku. Boimy się, że dzień bez treningu czy lżejszy tydzień od razu oznacza spadek formy. Spokojnie, krótka przerwa nie zrujnuje waszej formy. Jasne, tydzień całkowitego lenistwa na kanapie może trochę odbić się na dyspozycji, ale jeden lżejszy dzień czy tydzień regeneracyjny raczej wyjdzie wam na dobre niż zaszkodzi. Sam odpoczynek nie oznacza rezygnacji z kolarstwa, to po prostu część treningu. Lepiej dobrze odpocząć niż źle trenować. To stare kolarskie powiedzenie, które naprawdę ma sens.
Zanim przejdziemy do tego, jak odpoczywać, jedna minuta prawdy. Co się stanie, jeśli zignorujesz regenerację? Otóż prędzej czy później dopadnie cię przemęczenie. Objawy? Ciągłe uczucie zmęczenia, brak świeżości na treningach, spadek mocy, wydłużony czas regeneracji po wysiłku, czasem problemy ze snem albo rozdrażnienie. Jeśli codziennie masz mocne jazdy, a forma nie rośnie lub wręcz spada, to znak, że kręcisz się w miejscu lub zaczynasz się cofać. W skrajnych przypadkach można wpaść w przetrenowanie, z którego wychodzi się tygodniami, a nawet miesiącami. Przestajesz czerpać frajdę z jazdy, łapiesz drobne kontuzje lub infekcje. Tego nikt nie chce. Na szczęście jest na to recepta: rozsądne planowanie odpoczynku. Teraz przechodzimy do konkretów. Jak odpoczywać mądrze, żeby faktycznie na tym skorzystać? Omówimy trzy poziomy regeneracji. Dzisiaj, czyli krótkoterminowo, w skali tygodnia i w skali miesięcy, czyli długoterminowo. Do tego kilka technik i wskazówek, które możecie od razu zastosować. Pierwszy poziom to regeneracja bezpośrednio po treningu. To, co zrobisz w ciągu kilkudziesięciu minut po zakończeniu jazdy, ma duży wpływ na Twoją formę następnego dnia. O czym pamiętać? Schłodzenie, tak zwany cool down. Po intensywnym treningu czy wyścigu nie kończ nagle, warto zrobić pięć do dziesięciu minut bardzo lekkiego kręcenia na małym obciążeniu z wysoką kadencją. Taki krótki rozjazd pomaga uspokoić tętno i wypłukać metabolity z mięśni. Dzięki temu zmniejszysz ból mięśni i przyspieszysz regenerację. Na Zwifcie możesz na przykład po wyścigu jeszcze chwilę pokręcić po trasie lub skorzystać z funkcji cooldown. Rozciąganie. Po zejściu z roweru poświęć kilka minut na lekkie rozciągnięcie najważniejszych grup mięśni, głównie nóg i pleców. Nie muszą to być skomplikowane pozycje z jogi, wystarczy kilka podstawowych ćwiczeń na rozluźnienie. Rozciąganie poprawia elastyczność i może zapobiec późniejszym bólom. Posiłek regeneracyjny. Najpierw uzupełnij węglowodany, potem białko. Po mocnym treningu twoje mięśnie są głodne, najlepiej od razu po jeździe zjeść coś bogatego w węgle, na przykład banana, batona energetycznego albo wypić szejka węglowodanowego. Dzięki temu zatrzymasz katabolizm mięśni i uzupełnisz glikogen.
W ciągu kolejnej godziny warto zjeść pełniejszy posiłek z białkiem, które pomoże odbudować uszkodzone włókna mięśniowe. Może to być na przykład kanapka z jajkiem czy twarożkiem, kurczak z ryżem lub shake białkowy, cokolwiek, by dostarczyć proteiny. Pamiętaj też o nawodnieniu, w trakcie treningu tracisz dużo płynów, więc po zejściu z roweru pij wodę lub napoje izotoniczne, aby wyrównać poziom elektrolitów. Odpoczynek po treningu. Jeśli możesz, daj ciału chwilę wytchnienia po intensywnym wysiłku. Zawodowcy często po treningu kładą się na trzydzieści minut z nogami lekko uniesionymi, to poprawia krążenie i redukuje zmęczenie nóg. Wiadomo, my amatorzy zwykle musimy wracać do pracy albo innych zajęć i trudno o drzemkę w ciągu dnia, ale postaraj się chociaż przez kilkanaście minut nie wykonywać ciężkich fizycznych czynności po treningu. Daj organizmowi sygnał, że to jest czas na regenerację. Prysznic i techniki regeneracyjne. Weź prysznic, niektórzy polecają naprzemienny ciepło-zimny prysznic, kilka serii na zmianę ciepłej i chłodnej wody. Taki zabieg poprawia krążenie i wielu kolarzy uważa, że pomaga im szybciej dojść do siebie. Możesz też zastosować rolowanie mięśni wałkiem lub automasaż, to rozluźni napięte mięśnie i poprawi przepływ krwi. Jeśli masz dostęp do sauny w krótkim czasie po treningu, krótka sesja sauny, koniecznie z odpowiednim nawodnieniem, również może pomóc się zrelaksować i odprężyć mięśnie. Sen – najważniejszy regenerator. Na koniec dnia najważniejsze. Dobrze śpij. Nic tak nie regeneruje organizmu jak zdrowy, głęboki sen. Staraj się spać minimum siedem godzin na dobę, a optymalnie osiem godzin. To podczas snu wydziela się najwięcej hormonów odpowiadających za regenerację, następuje naprawa tkanek, porządkowanie układu nerwowego. Żaden suplement ani sprzęt do masażu nie zastąpi regularnego wysypiania się. Pamiętaj o tym, planując swój dzień. Jeśli jednej nocy śpisz za krótko, organizm prędzej czy później się tego domaga. Nie da się oszukać biologii. Dla zapracowanych kolarzy amatorów sen bywa najtrudniejszym elementem, ale warto uczynić z niego priorytet, bo bez snu nawet najlepszy plan treningowy zawiedzie. Kolejny poziom to planowanie odpoczynku w skali tygodnia. Standardowo większość amatorskich planów zakłada, że w tygodniu robimy pięć sześć jednostek treningowych, a jeden dwa dni przeznaczamy na odpoczynek. Jak mogą wyglądać takie dni regeneracyjne w tygodniu?
Dzień całkowicie wolny, czyli po prostu rest day, żadnego treningu. Taki dzień najlepiej wpleść po kilku dniach intensywnej pracy. Na przykład jeśli mocno trenujesz od wtorku do czwartku, to piątek możesz sobie zrobić zupełnie wolny, a w weekend znów treningi. W dniu wolnym pozwól sobie na relaks, nadrób zaległości poza rowerem, obejrzyj film albo zwyczajnie poleniuchuj. Lenistwo raz na jakiś czas jest ok. Możesz bez wyrzutów sumienia przesiedzieć wieczór na kanapie, organizm wtedy naprawdę robi ważną robotę, naprawiając mikrourazy i się wzmacniając. Aktywna regeneracja, czyli lekki trening. Wiele osób woli aktywnie odpoczywać zamiast całego dnia bez ruchu. Taki trening regeneracyjny to bardzo lekka aktywność. Na rowerze będzie to spokojna przejażdżka w pierwszej strefie tętna czy mocy, maksymalnie do pięćdziesiąt pięć procent F T P przez czterdzieści pięć do dziewięćdziesięciu minut. Taki wysiłek jest przyjemny i łatwy, można swobodnie rozmawiać podczas jazdy. Choć nadal kręcimy, to dla organizmu jest to prawie jak odpoczynek. Zwiększa się przepływ krwi, co pomaga usunąć produkty przemiany materii z mięśni i przyspiesza ich regenerację. Dla głowy też to dobrze robi, odciążamy psychikę od ciągłego nacisku na wynik. Tylko uwaga, aktywna regeneracja to opcja głównie dla już dobrze wytrenowanych kolarzy. Jeśli dopiero zaczynasz przygodę z intensywnym treningiem, często lepszy efekt da Ci po prostu dzień przerwy niż kręcenie na siłę nawet lekkich watów. Słuchaj swojego organizmu. Alternatywne formy regeneracji. Dni regeneracyjne to świetna okazja, by skorzystać z różnych form odnowy biologicznej. Popularne wśród kolarzy jest pójście na basen, sesja w saunie czy krótka wizyta w jacuzzi. Ciepła woda i hydromasaż potrafią zdziałać cuda dla obolałych mięśni. Jeśli masz możliwość, profesjonalny masaż sportowy raz na tydzień czy dwa też jest fantastycznym sposobem na przyspieszenie regeneracji, rozluźnia mięśnie, poprawia ukrwienie i po prostu świetnie relaksuje. Gdy brak takich luksusów, ciepła kąpiel w domu z solami mineralnymi i automasaż rollerem czy piłeczką również pomoże. Nie zapominajmy oczywiście o dobrym śnie, także w dni wolne. To nie jest tak, że skoro nie trenujesz, to możesz zarwać noc. Właśnie w dni odpoczynku warto się porządnie wyspać, by wejść w kolejne treningi z pełnią energii.
Ostatni, ale równie ważny poziom to planowanie regeneracji w dłuższej skali czasu, czyli w Twoim cyklu treningowym na przestrzeni miesięcy. Nawet jeśli codziennie dbasz o małe rytuały regeneracyjne i co tydzień masz rest day, to i tak od czasu do czasu trzeba zrobić większy krok w tył, by potem zrobić dwa do przodu. Jak to wygląda w praktyce? Tygodnie regeneracyjne, mezocykl trzy plus jeden. Bardzo popularną metodą, też przeze mnie stosowaną, jest planowanie treningów w cyklach trzy plus jeden. Oznacza to, że trzy tygodnie trenujemy dość intensywnie, stopniowo zwiększając obciążenia, a czwarty tydzień jest lżejszy, regeneracyjny. Obecnie właśnie mam taki tydzień regeneracyjny. Taki klasyczny układ trzy plus jeden jest uznawany za bezpieczny i skuteczny, pozwala uniknąć przemęczenia i daje organizmowi czas na nadrobienie regeneracji. W tygodniu regeneracyjnym obciążenia spadają, zmniejszamy objętość treningów, czas i kilometraż, nawet od trzydziestu do pięćdziesięciu procent w porównaniu do poprzednich tygodni, rezygnujemy z najcięższych akcentów. W praktyce taki tydzień wygląda na przykład tak, że robimy tylko kilka krótkich, bardzo lekkich przejażdżek dla podtrzymania ruchu, być może dokładamy dodatkowy dzień wolny więcej niż zwykle. Dobrze jest w tym czasie zafundować sobie jakieś przyjemne formy regeneracji, basen, sauna, masaż, na które w ciężkie tygodnie brakowało czasu. Tydzień luzu jest niesamowicie ważny, bo pozwala wejść w kolejny cykl treningowy z organizmem w pełni naładowanym, gotowym na nowe bodźce. Wielu kolarzy przyznaje, że gdy zaczęli regularnie robić tygodnie regeneracyjne, ich forma skoczyła na wyższy poziom. Modyfikacje cyklu pod siebie. Warto zaznaczyć, że trzy plus jeden to nie sztywna zasada, każdy z nas jest inny, czasami, zwłaszcza u młodszych, ambitnych zawodników lub kiedy mocno przygotowujemy się pod jakiś wyścig, stosuje się cykl na przykład cztery plus jeden, czyli cztery tygodnie pracy, jeden odpoczynku. Innym razem dla osób starszych albo bardziej zapracowanych lepszy będzie rytm dwa plus jeden, czyli dwa tygodnie treningów i jeden lżejszy. Słuchaj swojego ciała i dostosuj plan do tego, jak się czujesz. Jeśli w trzecim tygodniu planu nagle odcina Ci prąd i czujesz ogromne zmęczenie, nie bój się przyspieszyć tygodnia regeneracyjnego zamiast na siłę dokańczać założone treningi. Elastyczność to klucz. Plan treningowy ma Ciebie wzmacniać, a nie łamać. Przerwa po sezonie, tak zwane roztrenowanie. Jeśli startujesz w wyścigach albo po prostu bardzo intensywnie przepracowałeś cały rok, po zakończeniu sezonu warto zrobić dłuższą przerwę na pełną regenerację. Zwykle jeden, dwa tygodnie zupełnie bez roweru. Można wtedy porobić inne aktywności rekreacyjnie, na przykład basen, spacer, tenis, cokolwiek, byle bez dużej intensywności. Następnie dwa trzy tygodnie luźnych jazd, zanim znów wskoczysz w ciężki reżim treningowy.
Taki reset po sezonie pozwala fizycznie i mentalnie odpocząć od rygoru treningów. Dzięki temu kolejny cykl przygotowań zaczniesz na świeżo z nową energią. Pomijając roztrenowanie, narażasz się na to, że kolejny sezon zaczniesz zmęczony poprzednim, a forma szybko się załamie. Dlatego zawodowcy obowiązkowo robią roztrenowanie, amatorom też to zalecam, choćby tydzień totalnego luzu w roku. Warto słuchać swojego organizmu na co dzień. Ciało często wysyła nam sygnały, że pora zwolnić. Oto kilka wskaźników, na które warto zwracać uwagę. Tętno spoczynkowe. Mierz sobie puls zaraz po przebudzeniu. Gdy widzisz, że twoje poranne tętno jest wyższe o pięć do dziesięciu uderzeń niż zwykle, może to oznaczać zmęczenie lub początki infekcji. To sygnał, że regeneracja nie nadąża. Jakość snu. Jeśli zaczynasz gorzej spać, budzisz się niewyspany albo często wybudzasz, organizm może być w stanie stresu treningowego. Paradoksalnie przemęczenie utrudnia sen, a zły sen nasila zmęczenie. To takie błędne koło. Motywacja do treningu. Zwykle nie możesz się doczekać wskoczenia na rower, a tu nagle na myśl o treningu wzdychasz ciężko. Brak chęci i radości z jazdy to poważny sygnał, że potrzebujesz odpoczynku. Sport ma dawać frajdę. Jeśli czujesz głównie zniechęcenie, to znak, by odpuścić na dzień czy dwa. Poziom energii w ciągu dnia. Gdy nawet po kawie czujesz się senny, ociężały, a wejście po schodach wydaje się wyzwaniem, prawdopodobnie skumulowało się zmęczenie. Wyniki treningowe. Obserwuj swoją moc, tempo, tętno podczas stałych ćwiczeń. Jeżeli zauważysz, że mimo starań wydajność spada, na przykład nie możesz wykręcić mocy, którą normalnie osiągałeś, albo tętno bije wyżej niż zwykle przy niższej mocy, to klasyczny objaw przemęczenia organizmu i czas na regenerację. W dzisiejszych czasach wielu kolarzy korzysta z aplikacji i urządzeń monitorujących regenerację, na przykład pomiar H R V, czyli zmienności rytmu serca, który potrafi określić poziom zmęczenia układu nerwowego. Jeśli jesteś gadżeciarzem, możesz użyć takich narzędzi, ale równie dobrze sprawdzi się po prostu subiektywna ocena. Gdy czujesz, że coś nie idzie, czujesz się rozbity, nie bój się dać sobie dodatkowego dnia luzu. Lepiej stracić jeden zaplanowany trening, niż doprowadzić do poważnego przetrenowania.
Na koniec warto zapamiętać jedno. Regeneracja to nie lenistwo, to część procesu treningowego. Najlepsi sportowcy mówią często, że trzeba trenować mądrze, a nie tylko ciężko. A mądrze znaczy z uwzględnieniem odpoczynku. Sam się przekonałem, że czasem odpuszczenie treningu jest najlepszym treningiem, bo następnego dnia wracasz na rower z podwójną mocy i motywacją.